Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, dużo papryk. Są moje ostatnie zbiory. Udało mi się tyle zerwać już z krzaczków i krzaczków, można powiedzieć, już nie ma. Są jakieś tam badyle w ziemi, w foliaku. No ale to już muszę się zastanowić, co z tym zrobić. Na razie jest tak, tutaj co mamy? Habanero, Trinidad Scorpion. Co to jeszcze jest? Jolokia. Tutaj mamy mniej więcej to samo. A tutaj są karolinki. Jakie piękne. One muszą jeszcze chwilę poleżeć. No ale są wszystkie zdrowiutkie, fajne. Już tak i tak udało mi się bardzo dużo zebrać tych wszystkich papryk w tym sezonie. No a to, co tutaj na samym końcu jest, to jest coś takiego w ogóle, co nie wiem, czy dojrzeje. W sumie tutaj się zaczynają jakieś takie wzmianki, tak powoli zaczyna się wybarwiać to na czerwone od środka, ale zaraz to biorę do domu. Gdzieś to postawię w jakimś ciepłym miejscu te wszystkie papryki. No i dużo bananów. Będę musiał to przesypać jakoś, tak żeby gdzieś pomiędzy w środku też tak samo były. Oczywiście autoreklama. Sosiki według ostrości. O, teraz przy tym słońcu idealnie to widać. Papryczka jest zmieniona na troszeczkę bardziej straszną. No i skład. To jest tylko habanero w sosie czarnym. Ostrość 4, 250 ml. I ostre papryki habanero, jolokia, Trinidad Scorpion. Taka sama ostrość jak w sosie czarnym, dlatego że jest to na tej samej bazie. Do tego sosu są dodane jagody i miód z pasieki, nie ze sklepu.
O, i sos mega ostry. 9 na 10 ostrość. O, będzie to widać. Za bardzo świeci słońce akurat w tym kierunku. Dobra, tak to zrobimy. Etykiety są matowe. Co by to było, gdyby były błyszczące? Mat mi się bardziej podoba. Jest taki fajny w dotyku i taki klasyczny. Dobra, przejdźmy do foliaka. Pokażę wam, co zostało, jak zerwałem te wszystkie papryki. No i jesteśmy w foliaku. Tak. Tutaj mamy krzaczki. Takie pozostawiłem. Jeszcze się zastanawiam, co z nimi zrobić. Czy wziąć je przezimować, bo dały naprawdę bardzo dużo owoców. Jeszcze nie zmarzły aż tak bardzo w ogóle, żeby coś tutaj padło. Gdzieniegdzie. O, ten może dostał trochę większego strzała zimna. Tak widać, że troszeczkę zaczął się zmieniać. Widzicie, w taki sposób. Chociaż tu każdy już tak wygląda, ale nie ma sensu już tego zimować. Wydaje mi się, że wcześniej wezmę i wysadzę sobie krzaczki. Wezmę je pod lampy. Nie wiem, zacznę może już uprawę w grudniu, pod koniec, żeby coś tam ziarenka już zaczęły kiełkować. No, ten krzaczek to jakiś niewypał był. Cały czas wyglądał w taki sposób. No, poszły wilki i się i tak i tak zatrzymało, dlatego że te wszystkie krzaki miały wysokość mniej więcej 1,60 m, 1,80 m. A jak wziąłem te łodygi, które leżały krzak na krzaku, no jednak to troszeczkę jednak jest za blisko. Te 50-60 cm. <clears throat> Wydaje mi się, że w przyszłym roku będę musiał wziąć i posadzić jeszcze rzadziej te krzaczki. I tak jak wspominałem w innych filmikach, muszę sobie zrobić taki stelaż na górze, tak jak tam jest na samym początku. Puścić takie dwie deski, znaczy deski, dwie listewki i splątywać papryki tak samo jak te pomidory, żeby rosły w górę, bo one dochodzą O, do takiego miejsca i zaczynają się rozkrzewiać bardziej. Dlatego za każdym razem wspominałem, że od początku starałem się odrywać te listki, te wszystkie łodygi, tak żeby jak najpóźniej było właśnie to rozgałęzienie. Dlatego to jest tak, że jak powiedzmy, na jakim przykładzie to zrobić, na przykład na tym. O, sąsiad zaczyna ciąć, nie wiem, czy coś będzie teraz słychać. Porównanie ten krzaczek do tego krzaczka, to rozwidlenie w tym miejscu było no, 3 odległości, a ten krzaczek ogólnie, nie wiem, czy to będzie miało sens teraz nagrywać. Dobra, szybko skończę. Ogólnie tu jest tak, że te łodygi jak wziąłem i naciągnąłem, to miały tak, że były praktycznie do samego końca, czyli powiedzmy 1,70 m wysokości. To wszystko, co było na krzakach, jest tutaj i tutaj wielka kupa tych liści, gałązi. Nie jestem w stanie przewidzieć tego, kiedy sąsiad będzie chciał drzewo, więc chyba trzeba będzie szybko kończyć. Dobra, tyle chciałem wam pokazać, tyle chciałem wam powiedzieć. Zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że... Albo przejdę w inne miejsce. Nie trzeba. Zapraszam do subskrypcji, co tutaj jeszcze? No i mam nadzieję, że spróbujecie mój sosik, bo są mega pyszne. I co chciałem wam powiedzieć na sam koniec? Mam nadzieję, że jutro wleci filmik na koncie pewnego youtubera. Sprawdzajcie na moim Instagramie, co będę dodawać, to się dowiecie. Trzymajcie się, pa.